Witajcie, z tej strony Arthas, a to kolejny odcinek z Warcrafta trzy Reforged. Ok. Chcę sobie tutaj jakoś tutaj zbudować A O A. I chciałbym was prosić o komentowanie i dawanie mi porad, bo jak widzicie, jeszcze naprawdę długi czas będę nubkiem. No tutaj to też by nie, by nie powiodło się. Okej, kolejnego ognika sobie robimy.
Za mało złota.
I jestem obecnie w środku sesji, więc jest fajnie. <laughs> Ale jak na razie pół przedmiotów mam zaliczone. To jest dobre. Chociaż tyle. Okej, okej, okej. Wy tutaj wrócisz, ty tutaj wrócisz. Ty, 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 ty. I to jest właśnie czwarty mecz yy, bo dost-, yy,
Twój budynek jest gotowy.
do, to, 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 do dostania jakiejś rangi. Jak to się nazywało się? Pre-ranking to... Yy, ble. No po prostu przed ranking, ble, rankingowy.
Twój budynek jest gotowy.
Dobra. Rób mi tutaj łuczniczkę, mój przyjacielu. I polecimy naszym ulubionym buildem, raczej moim ulubionym buildem, czyli Illidanem.
Twój budynek jest gotowy.
Okej, to, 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 to. I by się przydało. Czy, czy, czy się przydało zrobić kolejną studnię?
Za mało złota.
Jestem gotowa.
Dobra, jesteś gotowa, bardzo dobrze, że jesteś. Zaraz ogarniemy co nieco. W sumie ty już powinieneś wstawać. I iść przed to, to, to do walki.
Wskaż drogę.
Tylko w drogę.
Twój ruch.
Bo on niestety jest trochę wolny.
Czekam.
Ja nie wiem, czy my to ogarniemy.
Poczuj zew bitwy.
No to cóż. Próbujemy.
Jedna strzała, jeden trup.
Co najwyżej się wycofamy.
Łatwizna.
I sobie mamy tutaj ogników jeszcze do pomocy.
Na twój znak.
W końcu wybiła godzina naszej zemsty.
Dobra. Jedz.
Rozkazuj. Uciekaj, jeśli ci życie miłe.
Ok. Jakoś dajemy radę. Ja nie widzę mojego bohatera, ale już widzę.
Twój budynek jest gotowy.
Czekam.
Ok. Myślałem, że tutaj to gorzej pójdzie.
Wskaż drogę.
Myślałem, że mocno gorzej tutaj pójdzie. Ale w dobrym miejscu zaatakowałem. Taki jest plus. Eee, to zbudujemy, poproszę. A, Peonek sobie zwiedza świat.
Ostrze jest spragnione. Szybko.
Okej. Czyli wiemy jedno.
Ruch.
Przychodzi z góry.
Musimy działać.
O!
Nadszedł czas.
Mistrz oszczy.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem. A ty?
I co?
Anudor, Anudor.
I co? I nic.
Moje ostrze spragnione.
To nie chciał się tepnąć zaraz.
Nareszcie. Nikt nie wyjdzie stąd żyw.
O, spadaj.
Rozkazuj.
No, spadaj. Okej, uciekł.
Doruneka.
Tutaj jeszcze tego się pozbyj. Pozbyć się trzeba. Opa.
Szybko.
Okej.
Zemsta.
Tyle jedź.
Twój budynek jest gotowy.
Bardzo dobrze, że jest gotowy. Poproszę jeszcze takiego cusia.
Musimy działać. Moje ostrze jest spragnione. Nareszcie.
Siup. E, e, e.
Rozkazuj. Upuszczę ci krwi.
Czemu on na mnie się fokusuje?
Anudor, Anudor. Poświęciłem wszystko w walce z Legionem, a ty?
Ja tego nie lubię. Healuj go.
Nadszedł czas.
Okej, leci. Tu, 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 tu. Troszeczkę tutaj błędów było i ten żółwik mnie strasznie... Kurwa. No cóż.
Doruneka. Musimy działać.
Błędy błędami. Ludzie popełniają. Niestety. A ja jestem bardzo ludzki.
Szybko.
<laughs>
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem, a ty?
Jak widać.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Okej.
Twój budynek jest gotowy.
Szybko.
Hop. Myk, myk, myk. I on ma się patrzy.
Musimy działać.
Trzeba szybko w te, te, te misie iść.
Rozkazuj.
No w sumie, jak to by ork nie miał się patrzeć w sumie. Prawda.
Nadszedł czas.
Siup. Siup, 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 siup. Siup.
Doruneka.
Ich obiegi, zwinności.
Anudor, Anudor.
Nadal jestem zły na siebie za ten początek. To nie był zbyt dobry.
Moje ostrze jest spragnione.
No wcale, wcale nie był dobry. Tu, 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 tu.
Twój budynek jest gotowy.
Poprosimy łowczynię.
Szybko.
Mamy nadzieję, mam nadzieję, że to będzie w miarę kontrolowało jego jednostki. Ale za to mamy dużo złota.
Rozkazuj.
Siup.
Nikt nie wyjdzie stąd żyw.
I nasz Illidan jest trochę już tankowaty. Przez ten pierścionek. Plus pięć.
Uciekaj, jeśli ci życie miłe.
Uciekaj, jeżeli ci życie miłe.
Moje ostrze jest spragnione.
Moje ostrze.
Nadszedł
Pragnione.
Oświeć nam drogę, bogini.
czas.
Siup.
Nareszcie.
Co cię trapi?
Nareszcie.
Anudor, Anudor.
Anudor. No, Anudor, Anudor.
Twój budynek jest gotowy.
Musimy działać.
Musimy działać.
Twój budynek jest gotowy.
Hmm.
Okej. Poprosimy więcej łowczyń.
Musimy działać.
Jeszcze jedną. Kiedy?
Oświeć mą drogę.
Już nie za długo.
Nadszedł czas. Poświęciłem wszystko w walce z Legionem.
Okej.
A ty?
Tutaj duży kamp.
Czuwam.
Tutaj są w większości duże kampy, z tego co ja widzę.
Doruneka.
To nie jest zbyt przyjemne.
Nareszcie.
Okej, robi się, robi się. Wszystko na spokojnie.
Szybko.
Szybko.
Doruneka.
Aha, on wy wywerny poszedł.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem.
Bardzo dobrze wiedzieć.
Oświeć mą drogę. Tylko szybko. Ulepszenie gotowe.
Bardzo dobrze wiedzieć.
Rozkazuj.
Ej, jak ja nienawidzę orków.
Moje ostrze jest spragnione. Szybko. Rozkazuj.
Jestem gotowa.
Okej.
Anudor, Anudor.
To my sobie tutaj kupimy cichobiegi. No, kupuj.
Moje ostrze jest spragnione.
Czekam.
Okej. No ale to razy dwa nam się przyda.
Musimy działać.
Jestem gotowa.
Nareszcie.
No, idą.
Na twój znak.
Hmm. Doruneka.
Oj, tam to niestety byłem gotowy na poświęcenie jej.
Nadszedł czas. Nareszcie.
E, poprosimy jeszcze strażnika gejów.
Musimy działać.
E, to znaczy gajów.
Jestem gotowa.
Moje ostrze jest spragnione. Hmm.
Twój budynek jest gotowy.
Dobra. Bardzo dobrze. Masakryczna ilość tych, tych hipokryfów.
Nadszedł czas.
Jestem gotowa.
Anudor, Anudor.
Dobra, męczymy go, ile się da.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem. A ty?
Męczymy, męczymy.
Wskaż drogę.
Wy kontrol sześć będziecie. Okej, trochę mnie przycięło, ale to mniejsza z tym.
Rozkazuj. Doruneka.
To runę K.
Twój budynek jest gotowy.
Szybko.
Okej, mamy to.
Nadszedł czas. Hmm. Poświęciłem wszystko w walce z Legionem. A ty? Musimy działać.
Szybko. Anudor.
A no dobra.
Tak też się stanie. Moje ostrze jest spragnione.
Okej. Mamy to. Healowanko po całości.
Nareszcie.
Kupimy to, to, to.
Szybko.
Okej, oddaj.
Naturalnie. Nadszedł czas.
Okej.
Rozkazu.
Mamy lepszą armię niż mieliśmy.
Musimy działać.
No to dobra. Możemy teraz tutaj pójść.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem.
Wy weźcie tutaj łuczniczki.
Moje ostrze jest spragnione.
I lecimy tutaj. E, co ja chcę zrobić? Chcę e, więc upgrade'a sobie zrobić.
Moje ostrze jest spragnione. Anudor, Anudor.
Okej.
Rozkazu.
Siup, obserwacja. I atak. Szpony.
Doruneka.
Siup.
Upuszczę ci krwi.
Kurde. Umarła. Nie zauważyłem nawet, jak on umiera.
Musimy działać.
Jedna.
Zemsta.
E, drzewka.
Nadszedł czas. Nareszcie.
Nareszcie. A to już musimy tak latać.
Nareszcie.
E, poproszę więcej studni. Bo zaraz będzie noc.
Szybko.
Okej.
Za mało złota.
Za mało złota.
Doruneka.
I gdzie ty jesteś, mój przyjacielu?
Anudor, Anudor.
Tutaj jesteś, mój przyjacielu. Okej. To was na Kontur dwa weźmiemy przy okazji.
Nadszedł czas.
Dwójeczka.
Moje ostrze jest spragnione.
Wy uciekajcie. A wy masakrujcie.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Rozkazuj. Poświęciłem wszystko w walce z Legionem. A ty?
Okej. Mamy to.
Twój budynek, twój budynek jest
Nareszcie.
Więcej jednostek.
gotowy. Twój budynek jest gotowy.
Musimy działać.
Szybciej buduj się.
Anudor, Anudor.
Anudor, Anudor.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem.
A ty?
A ty?
Okej. Bierz to.
Doruneka.
I zaraz się ogarnie. Co nieco.
Nadszedł nasz czas.
Okej. Potrzebujemy więcej łuczniczek.
Czekam. W chmury.
Okej.
Miało to być tak i tak.
Moje ostrze jest
Okej. Git.
Ulepszenie gotowe.
spragnione.
Ulepszenie gotowe. To bierzemy tak i lecimy.
Rozkazu.
Jestem gotowa.
Hmm.
On mi w sumie oczyścił trochę. Więc możemy spróbować. On tutaj coś porobił.
Nareszcie.
Nie można mu ufać.
Szybko.
Okej.
Nadszedł czas.
Lecimy.
Poświęciłem wszystko w walce z
Jestem gotowa.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Legionem. A ty?
On tutaj gdzieś łaził. No, oczyścił.
Doruneka.
Ajajaj.
Twój ruch.
Okej.
Musimy działać.
Okay.
Anudor, Anudor. Hmm.
Siup. A tutaj jest.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem. A ty?
Poczuj gniew natury.
Musimy działać.
Za duszę szoku.
Nadszedł czas. Hmm. Doruneka. Nareszcie.
Kurde. Ogarnij.
Rozkazuj. Cóż, przeczytamy.
Zginął nasz bohater.
Nadszedł czas. Jakieś niebezpieczeństwo.
Okej.
Zajmuję pozycję.
Ajajajajajajaj. Nie fajnie tutaj porobiło się.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Więcej łuczniczek, więcej tego. No dobra, uciekamy.
Przysięgłam dopełnić zemsty.
Ktoś zakłócił równowagę przyrody.
Ciup, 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 ciup. Poproszę to jeszcze. I...
Ktoś zakłócił równowagę przyrody.
Dobra, polecimy teraz tutaj.
Jestem gotowa.
Tu, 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 tu.
W końcu wybiła godzina naszej zemsty.
Okej. Uciekamy.
Anudor, Anudor.
Anudor, Anudor. Myk, myk, myk. Bardzo dobrze.
Za mało złota.
Szybko.
E, bierzemy na plecy łuczniczki.
Moje ostrze jest spragnione.
Jestem
Badania
I
gotowa.
zakończone.
healujemy się do maksa.
Nareszcie. Anudor, Anudor.
Więcej łuczniczek potrzebujemy.
Musimy działać.
Zdecydowanie.
Hmm.
Okej. Tyle many nam wystarczy na moje oko.
Doruneka.
I lecimy.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem.
Lecimy, lecimy, lecimy.
A ty?
Nie ma czasu, lecimy.
Anudor, Anudor.
Jestem gotowa.
Nadszedł czas.
Okej.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem.
Ekspimy, ekspimy, ekspimy.
A ty?
Ciup, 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 ciup.
Rozkazuj.
Okej, bardzo dobrze.
Brak miejsca w ekwipunku.
Jakieś niebezpieczeństwo.
Moje ostrze jest spragnione.
Okej.
To zagraża temu.
Więcej ochrony dla naszego Illidana. Myk, myk, myk.
Do Runeka.
Na plecy brać.
Szybko.
Siup. Siup.
Nareszcie.
Nareszcie.
Wskaż drogę.
Rozkazuj.
Okej, tutaj nie ma, tutaj trzeba zobaczyć, czy nic nie robi. Upgrade'y musimy porobić.
Musimy działać.
O, jest.
Nareszcie.
Okej, jest.
Moje ostrze jest spragnione.
Okej, skupić się mu na takich rzeczach.
Anudor, Anudor.
Siup.
Nadszedł czas. Śmierć wszystkim świętokradcom.
Nadszedł czas.
Okej.
Do Runeka.
Badania zakończone.
Chwilowanko teraz to pełna.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem.
I wracamy do niego.
A ty?
Okej. Okay.
Nareszcie.
Kup to jeszcze. Myk.
Rozkazuj.
Rozkazuj.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem. A ty?
Trzeba popatrzeć, czy bazy nie ma. Teraz on tutaj leci.
Za Kalimdor!
Dobra.
Uciekaj, jeśli ci życie miłe.
Naturalnie.
Moje ostrze jest spragnione.
Badania zakończone.
Jakieś niebezpieczeństwo. Za duszę przodków. Tak też się stanie.
Musimy działać.
Okej.
Szybko.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Rozkazuj. Za Kalimdor! Cóż, w rzeczy samej.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Moje ostrze jest spragnione.
Ktoś zakłócił równowagę przyrody.
Okej.
Rozkazuj.
Jeden za jednego.
Zginął nasz bohater.
Musimy działać.
Siup. Jak odrodzimy sobie na spokojnie.
Nadszedł czas.
Więcej łuczniczek, więcej tego.
Szybko. Do Runeka.
Hopa.
Muszę strzec
Szybko.
Idziemy teraz tutaj.
tej ziemi.
Nadszedł czas.
Okej.
Hmm.
I co? Pusto. Pusto.
Jestem gotowa.
Anudor, Anudor.
Dobra, możemy sobie troszeczkę pofarmić.
To zagraża temu.
I upgrade'y by się przydały w sumie.
Rozkaz. Musimy działać.
<laughs>
Moje ostrze jest spragnione.
Siup.
Na twój znak.
Na twój znak.
Jestem gotowa.
Okej.
Nadszedł czas.
Trzeba na niego kampić. Bo on musi w końcu wy-, wysunąć swoją główkę z bazy.
Nareszcie. Poświęciłem wszystko w walce z Legionem.
Okej, okej, okej.
A ty?
Badania zakończone.
Możemy teraz tutaj pójść i zrobić co nieco.
Musimy działać.
Oddaj mu to.
Doruneka.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
No właśnie, złoto się kończy.
Za duszę przodków. Tak też się stanie.
Moje ostrze jest spragnione.
Siup. A w sumie też sobie damy kuleczku mocy.
Szybko.
Kulę mocy. Tu, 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 tu.
Rozkazuj.
Hop. Na plecy i lecimy.
Rozkazuj.
Badania zakończone.
Badania zakończone.
Anudor, Anudor.
Jeszcze trochę. A siema.
Doruneka. Moje ostrze jest spragnione.
Naturalnie.
Poświęciłem wszystko w walce z Legionem.
Cóż, w rzeczy samej.
Okej, ty uciekaj.
A ty?
Za Kalimdor.
Wykonałem swoje zadanie.
Działać.
Opa.
Anudor, Anudor. Nareszcie.
Siup. Aha, dobrego trafiłem.
Czas. Rozkazuj.
Opa.
Szybko.
Tu, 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 tu. O, znachora ma już.
Hmm. Anudor, Anudor. Nareszcie.
Za Kalimdor.
Haha.
Moje ostrze jest spragnione.
Naura. <laughs> Zwycięstwo. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.